Przepraszam za spóźnienie, na ten Zoom zszedłem.
Działa czy nie działa?
Mam prośbę do pana Piotra Husejko, bo wyskoczył nam z listy z obecności na posiedzeniach. Jakby mógł jeszcze raz się przelogować. Pan Piotr Husejko, czy nas słyszy?
O, dziękuję bardzo.
Niestety ja muszę przeprosić, ale muszę już zakończyć udział w posiedzeniu. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękujemy bardzo, do widzenia. To może ja krótko jeszcze tylko postawię wniosek taki tutaj z prośbą do zarządu i do biura GOAP-u o przygotowanie takiej informacji, jakie mamy możliwości ewentualnie i jakie są perspektywy przyjęcia wnioskujących gmin do Związku Międzygminnego. Tak, żebyśmy sobie przygotowali ten temat na kolejne jakieś posiedzenie i wtedy, żebyśmy sobie taką kompleksową informację.
Już idę, już idę. Kończę posiedzenie.
Z tego co wiem, to około cztery chyba samorządy złożyły wnioski takie o przyjęcie do GOAP-u, 4 albo 5 nawet.
Ja mam w GOAP. Tylko mam wyciszony teraz.
Także miałbym prośbę o przygotowanie takiego materiału i wtedy się spotkamy, sobie przedyskutujemy ten temat.
Jak najbardziej, panie przewodniczący, bo po skokach kolejna gmina to Mosina, jeśli dobrze pamiętam, czyli już ta kolejka się wydłuża. Na pewno podstawowym kryterium to jest wydajność naszych instalacji, czyli spalarni, która, jak wiemy, jest tutaj zaprojektowana prawie że co do tony.
Bogdanie, cześć. Było słychać, jak wyzywam, że te łącza zrywają? Było słychać, jak wyzywałem za te łącza?
Tak więc oczywiście tutaj musimy się zastanowić w kontekście zmian
Tak? Nie, nie, dobrze, dobrze, myślałem. No ja też już kończę zaraz posiedzenie, nie?
w różnych programach.
Tutaj, bo już muszę iść na następne spotkanie. Pozdrawiam cię serdecznie, no, cześć.
Do panów burmistrzów prośba o wyłączenie.
Panie Piotrze, proszę o wyłączenie mikrofonu.
Tak więc na dzisiaj nie możemy przyjąć żadnego nowego członka, bo instalacje nam na to nie pozwalają, natomiast spalarnia wystąpiła, firma Suez, o zwiększenie tego wolumenu. Tak więc pełna zgoda, że musimy się przygotować na to, że może będziemy w perspektywie kilku miesięcy czy roku gotowi na poszerzenie naszego zespołu.
Dobrze.
Jeśli ja mogłabym w tym punkcie jeszcze tylko uwagę jedną.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Spalarnia, pamiętajmy też o bio, o zielonych, że my mamy cały czas niewykorzystane. Właściwie możemy zwiększyć możliwości dotyczące przetwarzania odpadów bio, ale ja bym chciała zwrócić jeszcze uwagę na jedną rzecz, a mianowicie na ceny i wartości, jakie wychodzą przy przetargach na poszczególne sektory. I wiemy o tym, że najbardziej, przynajmniej tak było po ostatnim przetargu, najniższe wartości były osiągane w Poznaniu i też, żeby nie zaburzyć później tutaj i nie spowodować w związku z przystąpieniem nowych gmin do GOAP-u znacznego wzrostu cen dla pozostałych mieszkańców, którzy są w tej chwili w GOAP-ie, bo to powinniśmy mieć przede wszystkim na uwadze. Dziękuję.
No stąd moja prośba o to, żeby przygotować taką informację na spotkanie i wtedy sobie też możemy wyznaczyć jakiś termin, jakiś harmonogram ewentualnego przyjmowania innych samorządów do związku. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś wnioski, zapytania? Nie widzę. Jednym słowem pozostała mi tylko jeden punkt porządku obrad, czyli zakończenie. Jeszcze raz dziękuję Państwu, miło było Was zobaczyć. Dziękuję bardzo i do zobaczenia na kolejnym zgromadzeniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dziękujemy, do
Dziękujemy.
Do widzenia.
zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.